No Renekton też jest spoko, bo i mam dobry matchup i później każdy stun dużo zmienia na Samira, Yasuo i Dianę. Jak on chce grać Galia, to muszę więcej obrażeń chyba piknąć AD, bo w ogóle AD obrażeń nie będziemy mieli. Niby mamy Jaxa, ale on i tak ma mix obrażenia. Muszę tutaj chyba Renektona piknąć. Jakiś Renekton Aatrox. Jakbym nie miał Galio na supporcie, to bym piknął coś innego. Oj, na bocie będzie chyba ciężko przetrwać. Serafin, Galio na Samira Blitz. A jakbym grał Dariusem, to jeszcze Darius byłby tutaj giga dobry. Ale nie gram Dariusem niestety. Drugi raz gram ten matchup z rzędu, może tym razem wytestuję Demolisha? Nie wiem, no raczej od pewnego momentu w ogóle go nie sprokuję, ale sprawdzę, czy w early będę mógł go prokować. Bo możliwe, że tak, nie wiem, do 6-7 levela uda się go sprokować, później raczej nie, ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Mam Trymbiego, mam Labrowa, Repetition, nie wiem, kto to był. Sheo, i mają Sherina, mają Jankosa, One Tricka Yasuo, <laughs> Jackie Love i Neo. Dobra, on gra z Kometą, więc gram Doran Shielda. Gierki z prosami. Dawno nie miałem lobby full challenger. A ta gra albo w niej wytrwamy, no bo oni mogą ją zastępować w 10 minut. Jeżeli nie zastępują w 10 minut, to raczej zautskalujemy, ale zobaczymy. To będzie ciężko na pewno. Na każdej linii jest zadyma tak naprawdę. W dżungli też. Naprawili matchmaking. Oby. Ale to wiesz, pewnie kwestia tygodnia i się znowu zepsuje. Pół patcha minie i na dobrego ziomka gram na topie. On nie jest top mainem, no ale pamiętam, że też grał Gragasem na midzie. O, swapnęli się. Ty, ale to nie jest chyba dla nich dobre. Renekton powinien być lepszy w Yasuo niż w Gragasa. Ewelianę muszę uważać, ale już od drugiego, trzeciego mogę się bić. Nie chcę używać więcej Q wave'a, żeby nie spuszować bardziej. Ale na dwójce chcę w niego wejść. Jak się bije w wave'ie, to on nie może wygrać. Warduję sobie może teraz. Chociaż nie, on buffuje do bota chyba. No i mi tak spingowali. Możliwe, że tu padam. O, nie trafiłem obrażeniami z E. Jakbym trafił obrażeniami z E i nie zmisował jednego autoataku, to bym zabił tutaj. Ale słabo zagrałem mechanicznie. Teraz będą próbowali mnie gankować. Nie chcę mu dać podejść pod kanona. Teraz tu będzie Diana, więc też nie mogę używać E do przodu. Ale jak on stroluje i podejdzie za blisko, to czemu nie? Ja tutaj stąpuję 1 na 1, no ale muszę uważać na Dianę. On może po prostu mnie zbejtować na flasha i Diana przyjdzie. Nie mogę chyba użyć E do przodu. Muszę na Jaxa czekać. Nie będę flipował. Jeszcze Gragas chyba idzie do topa.
Na tym wave'ie co idzie możemy. Albo zhardpushuję i Jax go solo zabije. No ja mam stuna za 5. Ja mam teraz cooldownów. Dobra, klasa. Teraz set. Brakuje mi na tabisy. Ale chyba poczekam w bazie chwilę i tapnę. Gorzej jak teraz się swapną, jak ja kupię tabisy. Nie zdziwiłbym się. Elo, elo i tam wszystkich. Ja mam przewagę w przedmiotach, ale on ma przewagę potionów, więc będę musiał uważać z trade'ami. Poczekam na szóstej i go chyba po prostu zallinuję. Chodzi w jakieś krótkie trade'y. Poczekam też, aż się Diana pokaże. Pogramy do bota teraz. I będę grał agro teraz na tym wave'ie. On spinkował, więc możliwe, że tutaj idzie Jankos na Dianie. Zobaczymy, czy na bocie się pokaże. No jak zabiliśmy bota i się tam nie pokazał, no to raczej jest w topside. Ale podkręcił. Jest mała szansa, że Diana od linii będzie zaraz, ale mam szósty level na kolejnym wave'ie, więc mogę nawet zrobić NVS2, jak dobiję szósty. Dobra, teraz gram agro, spróbuję zrobić NVS2. W sumie on bił szósty, więc nie wiem, czy się uda. Ale mam tabisy, więc będę chyba próbował. Zagram pod push i zagram pod Void Graby po tym wave'ie na topie.
An ally has been slain.
Mają szósty, nie wiem, czy przeżyje.
You have slain an enemy.
Dobra, idę reset po prostu. Ja sobie traci dwa wave'y. Może zhard pushuję jeszcze kolejnego? Jest zwykły wave, chyba zostanę i zhard pushuję. O kurde, te creepy przeżyją na jeden. Trochę czasu muszę zmarnować, żeby to dopuszować. Ale nie ma tragedii chyba, chyba że dive'a dostajemy na bocie. Ale nie wygląda na to. Nie będę miał 5 AD mniej, ale ma ability haste'a.
Double kill.
Ale może pickaxe i pot byłby lepszy, chociaż nie, no pot mi się raczej nie przyda. O, chyba są tutaj martwi. Tymi Jax. Ma flasha, Syndra powinna przeżyć. No to freezuje, no. Yasuo nie może grać po prostu. Jak podejdzie, to go allinuje. Nie ma co hard pushować na pałę. Warda widzieliśmy. Możliwe, że Diana tak stoi za nim, jeżeli on tak podchodzi. Ale jeżeli nawet stoi, to po prostu nie wchodzę i on traci tutaj creepy. Zrobię slow push i możemy próbować dive'ować na kolejnym wave'ie. Jak idzie od linii, to chyba chce szukać dive'a? Okej, nie chcę szukać dive'a, trochę unlucky, bo spushowałem. Nie wiem, czy on chce tutaj szukać dive'a. Teraz możemy.
Dobra, chyba jednak ciężko zmasztował wave'a. Ale teraz jakby Jax w niego wskoczył. Dobra, niech po prostu zrecalluje, też zrecalluje. Myślałem, że on będzie chciał grać pod dive, ale tylko wszedłem w trade, ale lepiej tam było freezować po prostu. O, mid chyba troluje. Możliwe, że tu jest Diana, więc nie chcę wchodzić głębiej. Od linii może być. O, creep mu zginął za nim, to erkuję. Bo nie chcę podchodzić pod ten krzak, zrecalluję. Jest mała szansa, że tu cheesują, ale jednak jest, więc nie chcę padać i oddawać shutdowna. Po prostu zrecalluję i wrócę i tak mam na item. Może nie potrzebny ten ping, bo i tak mam postawionego już. Nie wiem, czy to jest dobra walka.
An enemy has been slain. Shut down. Double kill. Rampage.
Wezmę plate'a teraz. Możliwe, że Diana tu idzie z bazy, raczej na pewno, więc nie mogę głębiej podchodzić za bardzo. Nie wiem, co się dzieje na midzie. Nie wiem też, gdzie jest Yasuo. Dobra, tutaj jest. Mogę zrobić ten VS2.
Killing spree.
Nie muszę się bać Diany.
Slain.
Użyję body slama, to może tepnę. Ale chyba gram pod tower po prostu, nie będę tepował. Nie wiem, czy wezmę cały, spróbuję. Yasuo wstaje za 5, ale nie, no w sumie nie ma TPK, to na pewno wezmę. O, wszędzie zabijają. Good job, team. Ale zrobiliśmy ucieczkę z Trymbim. Ale ten Jax tu przyjdzie? Wydaje mi się, że jakby przestali robić Heralda i przyszli tu we dwóch, to stąpujemy tę walkę, no ale dobra. Mogliśmy się też nie bić po prostu. Dobra, niech Serafina chyba, nie wiem, gdzie ona chce iść. Ja pójdę topa. Nie no, tepnę tam po prostu teraz, nie chcę tracić takiego wave'a. Gierki z prosami, no ta, 10 challengerów jest w tym lobby. Dawno takiej gry nie miałem. Ale mamy dobrą wizję w topie, mogę spuszować jeszcze jednego wave'a i zejść na smoka. Powinniśmy stompować walki, jeżeli nie dostaniemy wombo combo w 5 osób.
An enemy has been slain.
Dobra, wracam do topa chyba. W sumie oni chyba trollowali, mogą zostać, mogliśmy ich zdejmować. No ale nie sądziłem, że podejdą tego losowo. Nie wiem, czy on będzie skakał po wave'ie. Ma botrka. No i tak powinien być stomp.
Down.
Kurde. Jakbym miał szybciej furię, albo szybciej Eclipse'a, to bym tu solo dwóch zabił. Myślałem, że dłużej przeżyje, my bad. Zabrakło chyba jednego autosa więcej, żeby mieć furię na ulepszone Q, ale nie pamiętam dokładnie. Któryś stream do 22 około. Raid jest bardzo do topa, nie mam TPK. Było powinien mieć. Dostał shutdowna, chyba Diana. Nie najlepiej. Teraz nie ma nic na mapie, więc musimy po prostu chillować i grać pod smoki chyba. Mamy dopiero jednego smoka, a nasz rozstaje za minutę. A pod tier dwójki chyba żadnej nie zagramy. Od linii może próbować Diana mnie zgankować, więc muszę uważać. Będę chyba używał E do przodu. Jak użyli Heralda, to chyba muszę zejść. Chociaż mogę spróbować ich rozciągnąć. Nie wiem, czy to wygrywamy. Ja trochę ich zdymaliśmy z Trymbim, tak szczerze, w tym fajcie.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Ej, tak szczerze, tak z Trymbim skarowaliśmy ten fight. Ale ich zdymaliśmy. Trymbała. Przepraszam za przekleństwo, musiałem. Dobra, idę reset. Smok wstaje za minutę, idę z bazy do bota, mam TPK, jakby się coś działo w topside. Mogą próbować forsować na Shora, żeby skomplikować grę, ale wątpię, żeby to robili. Dźwięk issues, to zaraz się naprawi, spokojnie. Samo się psuje, samo się naprawi. I każdy już widzę przyzwyczajony. Prawie nikt nie narzekał. Jestem gotowy na TPK. Trębałę zawsze uratuje, jak będzie taka potrzeba.
Rampage. Dominating.
O, z E nie doleciałem, a spamowałem drugie E. Chyba nie za bardzo chcę się z nim bawić, po prostu wezmę wave'a. Mogę pewnie użyć niego combo, ale nic bym mu nie zrobił. Puszuję tu. Może zacznę smoka już. Kiedy drugie E maksować, a kiedy drugie W. No ja mam takie podejście, że ja gram powiedzmy same range heroesy, albo wiem, że nie będę mógł podejść w fighcie, to maksuję po prostu W, bo raczej jedyne, co będę robił, to jakiś flash W. No ale jak gram tak jak w tej grze w herosy, co po prostu jest bitka i mogę spamować E, to myślę, że maksowanie E jest lepsze. Nie mam flasha na kolejny fight, więc będę w stanie robić o wiele mniej. Nie mam R-ki tutaj. Nie wiem, czy to jest dobry start. Dobra, ładna R-ka Serafin, więc tak. Dobra, chyba dadzą FF tutaj. Mam nadzieję. Dobra, go Nashor. Fajnie jest granie solku, jak się wygrywa. Tak się przyjemnie gra. Jeszcze jak jest całe lobby challengerowe, taki zastrzyk dopaminy przecież. Jeszcze jak się w miarę dobrze zagra. Nie no, mam blue side. Na blue side zawsze więcej LP się dostaje, albo powinno się dostawać. Więc może będzie 19. <laughs> Słuchaj, pinka może się przyda. Maraton gier Gragas vs Renekton. No słuchaj, tym razem był Yasuo na topie, ale też myślałem, że to będzie Gragas. Postawię tu pinka, żeby może nie topowali na plecy Gragasem jakimś, żeby nie robili wombo combo. Dobra, no oni szukają wombo combo, widać, że się grupują na jednej linii. Powinniśmy po prostu puszować mida teraz. O! Chyba nie będę w stanie tego speedować. Samira dostała 1000. Oj. Oj. Tę grę tak szczerze łatwo strollować na ich czempiony. Nie chciałbym się tu bić za bardzo. Tylko pytanie, jak stąd uciec. Chyba się nie da. Dobra. Widzę, że Jack zrobił 1v9. Dobra, zabiliśmy ich tak. O. Serafina jeszcze tepnie, chyba to skończymy. Dwa winy. To jest życie.